Dobrze, dobrze, dobrze. Pan młody podniósł rękę.
Crazy Frog.
Z jakiego y, filmu lub serialu? Dobrze. Ja widzę, że do wujka Jurka to kablówka chyba nie docierała. Pan młody, pan młody.
Wybij się.
Bardzo dobrze, dwa do jednego. Dwa do jednego, super. Lecimy od razu dalej. Pan młody.
Janosik.
A wujek Jurek? Ale to młody mówi. Bardzo dobrze, no wiem, że powiedział. Ile mamy?
Remis dwa do dwóch.
Wujek jest dwa do dwóch. Pasuje? Super. Uwaga, będzie z filmu. Pan młody.
Jestem Bogiem.
No, trzy do dwóch. Trzy do dwóch. Uwaga, lecimy dalej. Pan młody. Pan młody.
Ile?
Bardzo dobrze. Cztery do dwóch. Lecimy dalej od razu. Cztery do dwóch. Dla drużyny pana młodego. Pani młoda.
Kraina Lodu.
Bardzo dobrze. Paweł, powiedz mi wynik.
pięć do dwóch.
Pięć do dwóch. No, gonimy, gonimy. Ale bo zabraliśmy punkt i teraz znowu jest pięć do dwóch. Uwaga. Pan młody.
Chłopcy radarowcy.
Aż mnie zamurowało. Dokładnie tak mówię. Ja tego nie mogę powiedzieć, ale ty to dobrze ująłeś. Miodowe lata. To był, to był utwór Miodowe lata. Uwaga, lecimy dalej. Z bajki, podpowiem jeszcze, to jest z bajki. Pani młoda?
Kubuś Puchatek?
Ja z chęcią bym ci to zaliczył. Naprawdę, no, mógłbym ci, chciałbym ci to zaliczyć, ale nie mogę. Dobrze. Powiedz mi, jaki jest wynik?
Cztery jeden.
cztery jeden dla drużyny pana młodego. cztery do jednego. Pan młody? O, teraz trzy, dwa, jeden. Ale czemu go tak szarpiesz za szyję? Umie, umie, bardzo dobrze. Boże, za szyję go tak.
Przepraszam, pan, poniosłem.
Nie wiem, kotku, co masz w środku, ale błądzisz. Panowie, mam nadzieję, że to odgadniecie. Pan młody?
Ojciec chrzestny.
No bardzo dobrze. Pan młody?
Rocky Balboa.
Bardzo dobrze.